Witam i pozdrawiam Was w tą wielkanocną yy, niedzielę z przejazdu kolejowo-drogowego w Jeleniej Górze Cieplicach przy ulicy Lubańskiej. Dokładnie taki sam przejazd, wyposażony w rogatki i obsługiwany przez dróżnika, yy, znajduje się w Wałbrzychu na ulicy Żeromskiego, na stacji Wałbrzych Miasto. Dzisiaj tam byłem. Byłem świadkiem bardzo groźnie wyglądającej sytuacji. Mężczyzna, który czekał razem ze swoim dzieckiem na możliwość przejścia przez przejazd. Rogatki były w tym czasie opuszczone. Niestety nienależycie przypilnował swoje dziecko. Dziecko przeszło pod rogatką, chcąc iść w kierunku torowiska, zobaczyć pociąg. Ja widząc to, chwyciłem to dziecko za rękę i cofnąłem z powrotem na chodnik. Odnoszę też wrażenie, że opiekun nawet nie wiedział, co się wydarzyło. Yy, dziecko to na oko około yy, siedmiu lat, sześć, siedem, może osiem lat, yy, zaczęło mnie przepraszać i tłumaczyć się, że chciało zobaczyć pociąg. Rodzicu, pamiętaj, świąteczny spacer powinien się zakończyć świątecznym spacerem, a nie świątecznym pogrzebem. Pilnuj swoje dzieci. Pozdrawiam. Adrian Janda, miłośnik wycieczek i kolei, Jelenia Góra. Pomyśl.